Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Amen. Bardzo serdecznie Państwa witam po raz pięćset osiemnasty przy, <clears throat> na kanale Między Życiem a Wiarą. To są rozważania pod krzyżem i to jest odcinek pięćset osiemnasty. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję Wam za wszystkie komentarze, za subskrypcje, no, za każdego lajka. <clears throat> Dzisiaj w tym, w tym filmiku chciałem Wam przedstawić Jezusa w ruinach zniszczonej wioski. Tam daję naukę, a w tamtym mówiłem, to tytuł był Rycerz. O to chodziło list do Efezjan. To jest list, <clears throat> w którym jest zachęta do walki duchowej, ten rozdział. I przedstawiam Wam cały czas, że nawet w tym liście jest napisane, że obleczcie pełnią zbroję Bożą, abyście mogli się ostać wobec podstępnych zakusów diabła. W tej chwili to jest bardzo ważne. W tej chwili jest potężna walka, jest to czas oczyszczania i on trwa od piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, trzeciego roku, czyli mamy dwa lata, będzie w piętn-, za, no to za, za, za dwa miesiące mamy czerwiec, lipiec, sierpień. Czyli za dwa miesiące będzie e, dwa lata czasu sprawiedliwości Bożej na kuli ziemskiej, który się wypełnia. Wojny od tamtego czasu, do dnia dzisiejszego tylko się rozwijają coraz bardziej. Mówią o pokoju, ale to coraz bardziej e, się nakręca. E, myślę, że wielu ludzi już zobaczyło, że e, ci, co dopuszczają do tej wojny, to czerpią ogromne zyski. Dla nich wartość ludzkiego istnienia nie istnieje, nie ma żadnej wartości życie ludzkie. E, ostatnio czytałem, że od początku rozpoczęcia wojny, czyli tam od dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, na, na Ukrainie zginęło, tak, tak podawali, sześćset chyba tam gdzieś około trzydzieści dzieci. A w, w Gazie naród wybrany zabił już ponad kilkadziesiąt tysięcy dzieci. I tam jest całkowita eksterminacja. Od drugiego czerwca tego miesiąca nie ma możliwości dostawy wszelkiej pomocy humanitarnej. Wszystko jest zamknięte. Żydzi zamknęli wszystko. Tam jest ludobójstwo na potężną, potężną skalę. Na oczach całego świata, moich oczu, twoich oczu, wszystkich. Ludzie, u nas były wybory, ludzie lubią filozofować, rozmawiać. To, co powiedziałem w pierwszych odcinkach, każdy jest, i tak jest w moim opisie filmów, każdy jest filozofem, każdy tworzy swoją religię, swojego Boga, bo my jesteśmy na wzór Boży zrobieni i my jesteśmy niebianami. My jesteśmy bytami nieśmiertelnymi na, w drodze ku domu Ojca. Na pierwszej stronie Pisma Świętego w Księdze Rodzaju jest, jak Bóg stworzył człowieka, stworzył go z ziemi, ulepił tam tak dokładnie jest i tchnął w niego życie.
Tchnął to jest to tchnięcie Ducha Świętego. Dzisiaj jak nagrywam, jest niedziela zesłania Ducha Świętego. I to jest drugi film. E, jutro będzie u nas piękne święto Matki Bożej, Matki Kościoła. E, to jest e, święto, czyli to jest odpust u nas. E, no mam taki, taki sanktuarium Matki Bożej, Matki Kościoła. E, jak dzisiaj chcę wam przedstawić ten tekst Jezus w ruinach zniszczonej wioski. Żebyście wiedzieli, co, co się stanie e, też z nami wszystkimi, jeżeli nie będziemy mieć tej zbroi, e, tej, tego ubrania, e, tej miecza Ewangelii w sobie. Nie będziemy mieli e, tego, co najważniejsze, czyli nie będziemy naśladować Chrystusa, który za nas zmarł, skonał na krzyżu. Rozważamy te sprawy pod krzyżem. Krzyż w tamtym odcinku pytałem, czy był, czy jest i czy, be, czy będzie. Krzyż jest, trwa stale. Bo na krzyżu Pan Jezus bierze nasze grzechy i za nas umiera. Za wszystkich od początku. Jest to są potężne liczby i co to jest trwanie Boga i dlaczego ta męka na tym krzyżu jest i co polega nasze to wojowanie. To my bierzemy swoje krzyże i idziemy za nim. O, musimy go naśladować. Krzyż polega na odmawianiu sobie. Odmawianiu sobie. Prawdziwa wolność jednostki ludzkiej polega na umiejętności odmawiania sobie różnych przyjemności ciała, przyjemności zmysłu, zmysłów po prostu. Jeżeli tego się nie nauczymy, to idziemy w kanał. E, idziemy w grzech po prostu, bo jest zawsze, nawet jeden z grzechów głównych to jest umiejętność panowania nad jedzeniem i piciem. E, no ja mam na przykład tak, że zawsze mam problem z tym nadwagą i to jest z cukrami. Ale to nagram taki całkiem, myślę, odcinek o... Tylko będę wtedy miał tło z tyłu za plecami. <clears throat> I to jest rozdział dwieście dziewiąty, księtem rozdział Jezus w ruinach zniszczonej wioski. czterdziesta dziewiąta strona do strony pięćdziesiątej drugiej i to jest księga czwarta, część szósta Poematu Boga Człowieka. I mnie nieraz denerwuje, jak ktoś mówi, że to nie ma imprimatum albo coś tam, nie weźmie do ręki, nie poczyta, nie porówna z Pismem Świętego, Świętym, tylko się opiera na opiniach innych ludzi i na dokładkę ludzi, którzy tego też nie czytali. I, i powtarzają kogoś, kto też tego nie czytał. E, trzeba po prostu sięgać po wiedzę, głębiej zdobywać wiedzę. Tłumaczyłem kiedyś mojemu przyjacielowi, że wiedza to jest coś, jakbyś poszedł na brzeg rzeki, ja to mówiłem już kilka razy w tych swoich filmach, i stanął i patrzył na nurty rzeki. I ta rzeka płynie i ma na wierzchu e, kartki takie położone.
I te kartki to mają słowa. I ty dotykasz tego słowa i wciskasz tam kijek i on idzie w głębie. To tak jakby tutaj na tym, na tej tarczy pokazać ci, że tutaj jest ten punkt, ale on ma swoją głębię aż do punktu końcowego. To jest ten odcinek. I tak samo mają słowa. Słowa mają potężną moc, potężną siłę. Jezus w ruinach zniszczonej wioski. Czytam cały ten fragment, to nie jest długi. Napisany dwunastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku. Myślę, że się zmieszczę w dwudziestu minutach. Nie znam miejsca, w którym znajduje się Jezus. Z pewnością jest w górach i w miejscu opuszczonym wskutek zniszczenia z powodu jakiejś katastrofy lub działań wojennych. Wydaje mi się, że ten ostatni powód jest najbardziej prawdopodobny. Ruiny bowiem domów ukazują ślady płomieni na stropach chroniących przed deszczem. Wskazuje również na to plątanina jeżyn, bluszczy i pasożytniczych pnączy, które rozrosły się wszędzie w zaułkach. Szerokie, włochate liście jakiejś rośliny, której nie znam, lecz którą widziałem także we Włoszech, pokrywają całkowicie ruiny, które wyglądają jak stromy pagórek. Dalej jakiś stojący i całkiem samotny mur kontempluje ruiny zawalonego domu, porośnięte kaparami i pomr- pomrunikami. Z podziurawionego parapetu, który był tarasem, zwisają pnącza powojnika i kołyszą się na wietrze jak nieuczesane włosy. Inny dom, którego wnętrze jest zwalone, lecz ściany zewnętrzne jeszcze stoją, przypomina ogromną wazę z kwiatami, która ma w miejscu łodyg roślin drzewa. Wyrosły one spontanicznie na tym miejscu, gdzie wcześniej było mieszkanie. Inny dom, który ocalał w części, gdzie były schody, przypomina ołtarz przygotowany na ceremonię i cały przyozdobiony zielenią. Ponad tą ruiną czarna topola, delikatna i prosta, staje się pytać niebo o przyczynę podobnego nieszczęścia. I od domu do domu, od ruiny do ruiny uparte drzewa owocowe, zdziczałe albo zduszone przez inne rośliny, albo górujące nad nimi, zrodzone z upadłych owoców, powykręcane lub proste, pło, płożące się lub wychodzące z dziury w murze, z, z wyschniętego zbiornika, przywodzą na myśl rozczochrany las. Ptaki i gołębie wychodzące z pęknięć w ruinach rzucają się łapczywie na miejsca, w których z pewnością były wcześniej uprawne pola. Teraz jest, teraz jest to gmatwanina twardej wyki wysuszonej przez słońce, otwierającej swe strąki. Rośnie tu też konkol i życica. Rozsiewają swe nasiona, aby wzeszły wiosną. Gołębie Przyganiają okrutnymi uderzeniami skrzydeł mniejsze ptaszki, szukające jakiegoś ziarna, prosa lub konopi wyrosłego z nasienia przyniesionego nie wiadomo skąd, które przez lata przemieszczało się po nieuprawnionych polach i zasiewało się samorzutnie. Ptaki, a zwłaszcza kłótliwe wróble, mszczą się, wyrywając maleńkie kłosy nędznego prosa, żeby je zanieść do swych gniazd. Odfruwają z trudem przygniecione ciężarem przeszkadzającego im kosa, kłosa. Z Jezusem są nie tylko apostołowie, ale również duża grupa uczniów, wśród nich Kleofas i Herman z Emaus, syn starego przewodniczącego synagogi Kleofasa i Szczepan. Są też inni mężczyźni i niewiasty. Być może przybyli z jakiejś wioski, chcąc zaprosić Jezusa do siebie lub szli za nim po jego przejściu przez ich wioskę. Jezus, przechodząc przez miejsce całe w ruinach, staje często, żeby popatrzeć, a w końcu zatrzymuje się, gdy z miejsca bardziej wzniesionego może górować nad tym splotem ruin i roślin. Życie reprezentują tu jedynie gołębie, z pewnością niegdyś łagodne i oswojone, a teraz dzikie i okrutne. Jezus ze skrzyżowanymi ramionami i z nieco pochyloną głową patrzy, a im bardziej się przygląda, tym bardziej staje się blady i smutny. E, kochani, tu przerwę. Weźcie sobie ten tekst, jakbyście szli obok niego i, i tak jakby na was tak samo patrzył. I patrzył na to, co się teraz dzieje na kuli ziemskiej, przed każdym jednym człowiekiem. E, to jest bardzo ważne, że jak wygląda ruiny, gdzie nie ma już ludzi, wszystko zostało zniszczone. Dlaczego się tu zatrzymujesz, nauczycielu? To miejsce cię zasmuca, widać to. Nie zatrzymuj się, żeby się mu przyglądać. Żałuję, że kazałem ci iść tędy, ale to krótsza droga, tłumaczy się Kleofas z Emaus. Jezus mu odpowiada: o, ja nie patrzę na to, co wy widzicie. No cóż więc, Panie, być może widzisz, co się zdarzyło w przeszłości. Z pewnością to były straszne. To było straszne. To Rzym, mówi drugi z Emaus. I to powinno skłonić do zadumy. Spójrzcie wszyscy. Tutaj było miasto. Nieduże, lecz piękne. Było więcej domostw bogatych niż biednych.
I należały do bogaczy te miejsca, które teraz są dzikim lasem. Te żyzne pola należały do nich, a teraz się stały nieurodzajne, pokryte kolcami, życicą, pokrzywami. Wtedy były tu piękne sady i pola porośnięte zboczem. Domy były piękne, z ogrodami pełnymi kwiatów, ze źródłami i zbiornikami, w których kopały się, kąpały się gołębie i bawiły się dzieci. Wszyscy mieszkańcy tego miejsca byli szczęśliwi, lecz to szczęście nie uczyniło ich sprawiedliwymi. Zapomnieli o Panu i o Jego słowach. I oto co się stało. Nie ma już domów, ani kwiatów, nie ma źródeł, ani zbóż, ani owoców. Zostały tylko gołębie i nie są szczęśliwe. Jak niegdyś, zamiast jasnego ziarna i kminku, jakimi przedtem się karmiły do sytości, teraz walczą ze sobą o odrobinę twardej wyki lub gorzkiej życicy. I świętem jest dla nich znalezienie kłosa jęczmienia, który wys-, wyrósł pośród ruin. A patrząc, nie widzę już nawet gołębi, tylko twarze, twarze, z których wiele jeszcze się nie narodziło. I widzę ruiny, ruiny i cierpienia, i dzikie winorośle, i dziką wykę, która ukrywa ojczystą ziemię. A wszystko to dlatego, że nie chciano przyjąć Pana. Słyszę płacz małych, wyczerpanych dzieci, bardziej nieszczęśliwych od tych ptaków, którym Bóg zapewnia jeszcze minimum pomocy, aby je zachować przy życiu. Gdy tymczasem te maleństwa zostaną pozbawione wszelkiej pomocy, będą ofiarami powszechnej kary, umierając przy wyschłych piersiach matek, umierając z niedostatku, z niedostatku i z boleści, i z potworności bez imienia. I słyszę lament matek nad dziećmi umierającymi z głodu na ich łonach. I słyszę lament małżonek, które już nie mają małżonka, dziewic pojmanych, żeby służyły przyjemnościom zwycięzców, mężów wysłanych w niewolę po poznaniu każdej hańby wojny. Słyszę starców, którzy żyli dość długo, żeby ujrzeć spełnienie się proroctwa Daniela. I słyszę niestrudzony głos Izajasza w tym tchnieniu wiatru pośród ruin, w skardze gołębi pośród zawalisk. Zaprawdę, Cudzoziemskimi słowami i w obcym języku Pan przemówi do tego ludu, któremu rzekł: tutaj jest mój odpoczynek. Dajcie na wytchnienie temu, kto jest zmęczony. To jest moja ulga. Ale oni nie chcieli go słuchać. Nie, nie, nie chcieli. I Pan nie mógł znaleźć spoczynku wśród swego ludu. Ten, który jest zmęczony, kto jest wyczerpany przemierzaniem jego krain i nauczaniem, uzdrawianiem, nawrócaniem, nawracaniem, pocieszaniem, nie znajduje wypoczynku, lecz prześladowanie. Nie znajduje ulgi, lecz zasadzkę i zdradę. Syn stanowi jedno z ojcem. Prawda was pouczyła, że nawet kubek wody dany człowiekowi będzie miał swą nagrodę. Wszelki bowiem akt miłosierdzia uczyniony bratu jest uczyniony samemu Bogu. Jakaż kara spotka w takim razie tych, którzy odmawiają Synowi Człowieczemu nawet kamienia, żeby mógł wesprzeć swą, swą głowę i źródła górskiego, które płynie z dobroci Stwórcy i owocu zapomnianego na gałęzi odsuniętej na bok, bo jest chory lub niedojrzały i kłosa, o który się sprzeczają gołębie. Jakaż kara spotka tych, którzy już przygotowują szubienicę, żeby zdusić oddech w jego gardle, a z oddechem życie. O nieszczęsny Izraelu, któryś w sobie zniszczył sprawiedliwość i któryś utracił miłosierdzie Boże. Oto, oto na nowo głos Izajasza w wieczornej bryzie, bardziej przerażający niż krzyk ptaka śmierci. Budzi on niemal tak samo grozę jak ten, który się rozległ w ziemskim ogrodzie, skazując dwoje winnych. I o, rzecz to straszna! Z tym głosem proroka nie jest już połączona jak wtedy obietnica przebaczenia. Nie. Nie ma przebaczenia dla tych, którzy szydzą z Boga. Dla tych, którzy mówią, zawarliśmy przymierze ze śmiercią, zawarliśmy przymierze z piekłem. Kiedy przyjdą plagi, nie przyjdą na was, bo my złożyliśmy naszą ufność w kłamstwie i ono nas chroni, bo jest potężne. Oto, oto Izajasz, który powtarza to, co usłyszał od Pana. Oto ja kładę na Syjonie kamień węgielny dobrany, cenny i uczynię z sądu wagę, a ze sprawiedliwości miarę, i grad zniszczy ufność pokładaną w kłamstwie. A wody zaleją kryjówki i zostanie wasze przymierze ze śmiercią zerwane. I już się nie ostoi wasz układ z piekłem.
Gdy przyjdzie burzliwa chłosta, powali was za każdym razem i o każdej godzinie, i będą to kary, żeby was pouczyć. Nieszczęsny Izraelu, Izrael będzie jak te pola, gdzie przetrwała tylko sztywna wyka i gorzka życica, i gdzie już nie ma zboża. Ziemia, która nie chciała Boga, nie będzie miała chleba dla swych dzieci, jej dzieci, które nie chciały przyjąć tego, który był zmęczony, uderzone, zdziczałe jak galarnicy przy wiośle, odejdą jako niewolnicy tych, którymi gardziły jako niższymi. Zaiste Bóg zwali na ten pyszny lud ciężar swojej sprawiedliwości i złamie go międlarką swego sądu. Oto co widzę w tych zgliszczach, ruiny, zwaliska. Na północy, na południu, na wschodzie i na zachodzie, a zwłaszcza w środku. W sercu tam, gdzie grzeszne miasto przemieni się w cuchnący grób. I łzy płyną powoli po szczupłej, bladej twarzy Jezusa, który unosi płaszcz dla zakrycia swej twarzy. Widać jedynie jego oczy załzawione od bolesnej wizji i udaje się w dalszą drogę. To jest koniec tego cytatu. dwieście, to jest rozdział dwieście dziewięć. Jezus w ruinach zniszczonej wioski. To, co tam Pan Jezus widział i to, co tutaj mówi ta nauka i przedstawia, znowu sobie zadaj trzy pytania. Czy to było, czy to jest i czy to będzie? To jest stale ten obraz. W różnych miejscach ziemi. Stale są takie miejsca, gdzie ludzie odrzucają prawa Boga. Stale i to było, jest i tak będzie, dopóki ludzie się nie zmienią. W tej chwili jesteśmy w punkcie kulminacyjnym i w wszystkich tych orędziach przedstawiałem wam, że to się już nie zatrzyma. Mówi mój przyjaciel, że troszkę są twoje te filmy takie smutne. One nie są smutne, one tylko wam przed, przedstawiam, pokazuję wam, że to się wydarzy. Nawet nie mówię dziesięć procent tego wszystkiego, co tutaj jest wyczytane. Wszystko jest w Nowym Testamencie, w Starym Testamencie skumulowane i to też żyje. A tu jest poszerzone potężnie. Ja osobiście e, zanurzam was wszystkich w krwi mojego Pana Jezusa Chrystusa, was, wasze rodziny i waszych przyjaciół. E, zanurzam w krwi mojego Pana Jezusa Chrystusa cały naród polski, gdziekolwiek jest. E, wszystkich was zanurzam i wasze rodziny i przyjaciół. E, I proszę Boga o błogosławieństwo nad wami.
Zanurzam w krwi mojego Pana Jezusa Chrystusa cały stan kapłański, wszystkich kapłanów, biskupów, kardynałów i papieża Leona czternastego. Zanurzam w krwi mojego Pana wszystkich grzeszników świata, błagając krwi Boga o zbawienie tych dusz. Zanurzam w krwi mojego Pana wszystkie osoby konające, aby dostąpiły miłosierdzia Bożego i zbawienia. Zanurzam was wszystkich, którzy oglądacie, waszych przyjaciół i znajomych, i przelanie za nas za krzy- na krzyżu krwi Boga po, pole, e, e, zanurzam. I proszę tą krew o błogosławieństwo nad waszymi domami, nad waszymi rodzinami, i aby miała ta krew was wszystkich w swojej opiece. Nara. Amen. Pa.